Gość Radia Warszawa.
Drodzy Państwo, wracamy do tematów związanych z edukacją domową, dlatego w naszym studiu nasi specjaliści. A wśród nich pani Teresa Moskal, wicedyrektor Szkół Benedykta. Witam serdecznie pani dyrektor.
Dzień dobry, witam Państwa.
A także mama ucznia w edukacji domowej, pani Monika Podlińska-Twardowska. Witam równie serdecznie.
Witam też serdecznie.
Wróćmy do egzaminów. No właśnie, z ilu przedmiotów należy zdać egzamin, a z których jesteśmy zwolnieni? Chodzi mi o te egzamin na koniec roku w edukacji domowej.
To wszystko zależy od tego, na jakim etapie edukacyjnym jest dziecko. W klasach 1-3 szkoły podstawowej jest jeden zbiorczy egzamin klasyfikacyjny, gdzie dziecko zdaje, że tak powiem, w jednym bloku egzamin, plus do tego, jeżeli rodzice zadeklarują religię, to jest jeszcze religia. A potem już w kolejnych klasach od klasy czwartej do ósmej to tak jak wygląda siatka godzin w danej szkole, czyli jest polski, matematyka, historia, biologia, geografia i tak dalej. I z tego każdego przedmiotu uczeń zdaje roczny egzamin klasyfikacyjny. W edukacji domowej nie mamy egzaminów z takich przedmiotów jak plastyka, technika, muzyka i WF, ponieważ te przedmioty nie są realizowane w edukacji domowej.
Mhm. To ja teraz zapytam, jak syn podchodzi do tych egzaminów kwalifikacyjnych, prawda?
Klasyfikacyjnych.
Jak się przygotowuje, ile mu to czasu zajmuje?
A to zależy do którego przedmiotu i w której klasie. <laughs> A powiem tak, do klasy szóstej nie było takiego problemu. A schody zaczęły się w klasie siódmej, <laughs> gdzie nie tylko jest tych egzaminów więcej, ale też zmienia się sposób opisania świata. <laughs> No i te przedmioty to rzeczywiście jest wyzwanie. Niektóre są dużym wyzwaniem dla syna. A każdy ma swoją technikę. My przygotowujemy się blokami.
Na czym polega przygotowanie blokami?
To znaczy, że Michał zdaje jeden egzamin i uczy się do kolejnego.
Do następnego. Aha, na przykład mówi, a w tym roku chyba zacznę od matematyki. Później polski, tak? Biologia.
No, póki co to ja mówię, a w tym roku to zaczniemy. <laughs>
Nie, pani dyrektor w poprzednich audycjach mówiła o tym, że dobrze, jeżeli uczeń jest odpowiedzialny i ma obok siebie rodzica, który nad tym czuwa. Więc to zrozumiałe, prawda?
Tak, <laughs> tak musi być póki co. Mam nadzieję, że będzie inaczej, <laughs> ale na razie jeszcze nie.
I najczęściej jest tak, że właśnie na samym początku uczniowie wybierają te takie delikatne egzaminy, które nie wymagają jakiejś takiej intensywnej pracy. Polskiej matematyka zostaje na sam koniec.
A, na sam koniec. Mhm.
Zostaje na sam koniec, jednak jest to też materiał, który wymaga i lektur, i głębszego przygotowania, no i utrwalania wiedzy. Więc zaczynają na przykład jak w klasie ósmej, od edukacji dla bezpieczeństwa, WOS-u, historii i tak Tak, i sobie też, że tak powiem, zwiększają sobie poziom zdawalności.
Czyli można powiedzieć, Że tak na spokojnie, tak? Wchodzimy w ten rytm egzaminu. Mhm.
No i to tak jak pani mówi, albo uczą się blokami, albo uczą się też tak, że przygotowują się do danego egzaminu, ale jeszcze w międzyczasie przygotowują się też do polskiego i matematyki. W zależności, to tak mówię, jak wcześniej wspominałam, jak sobie ułożą ten swój własny plan lekcji.
Mhm.
Żeby też mieć czas opanować ten materiał.
Czyli trzeba mieć taką mapę rozpoznawczą, tak? Na początku roku szkolnego, bo tak naprawdę dla takiego ucznia w edukacji domowej rok szkolny niekoniecznie musi rozpoczynać się we wrześniu, prawda?
Zdecydowanie.
Powiedzmy sobie szczerze.
No nie.
Nie.
No nie.
Raczej byśmy nawet nie zdążyli chyba, gdyby tak było.
Ale to też zależy, bo niektórzy zaczynają szybciej, niektórzy już teraz rodzice, bo to jest tak, że już skończyli, ale już pytają się, pani dyrektor, czy my już możemy zacząć się uczyć do kolejnej klasy, więc no tutaj
Mhm. Do kolejnej klasy?
Tak, tak, wcale się nie dziwię.
Tak.
Można tak przeskoczyć?
Znaczy się, no już, że tak powiem, uczyć się można, przecież nic się nie przeskakuje, materiały, że tak powiem, wymagania są dostępne.
Uczyć się można, nic się nie przeskakuje.
Mhm.
Podręczniki są dostępne, więc już można, no mówię, to sobie sami układamy wakacje, ferie, czas wolny, więc w jaki sposób uczeń przygotowuje się do danego roku szkolnego i kiedy zaczyna przygotowywać się do danego egzaminu, to już jest indywidualnie. I niektórzy już mają wakacje, bo już zaliczyli wszystkie egzaminy, więc powiedzmy sobie teraz końcówka maja, czerwca mają wakacje, a potem już dalej się uczą.
Różnie. Zależy, drodzy Państwo, do tych tematów będziemy powracać. Dziś są z nami pani Teresa Moskal, wicedyrektor Szkół Benedykta, a także pani Monika Podlińska-Twardowska, mama ucznia w edukacji domowej. Do usłyszenia.